Przyznaje się pani do dokonania tego czynu?
Absolutnie nie.
Pouczam, że przysługuje pani prawo do odmowy składania wyjaśnień.
Nie ma takiej potrzeby, odpowiem na każde pytanie.
To proszę powiedzieć, co wydarzyło się dziewiątego stycznia.
To był ciężki dzień. Mieliśmy ponad dwutygodniową przerwę w związku z świętem Bożego Narodzenia, Sylwestrem. Po powrocie siódmego stycznia w firmie od samego rana urywały się telefony. Miałam wtedy akurat bardzo dużą kampanię do przygotowania.
Miałaby pani dwie kampanie, gdyby nie to, że pani szef zdecydował o odebraniu pani jednej z nich i przekazaniu panu Wojciechowi Domańskiemu. Nie była chyba pani z tego zadowolona.
No ja jest, jestem z wielu rzeczy niezadowolona. Z korków w drodze do pracy, z cen markowych torebek, z tego, że zamknęli mój ulubiony fitness klub, no ale to nie znaczy, że chodzę po mieście i atakuję ludzi.
Proszę powiedzieć, co wydarzyło się dziewiątego stycznia wieczorem.
Hmm, siedziałam nad projektem. Spojrzałam wtedy na zegar, zauważyłam, że jest dwudziesta druga dwadzieścia pięć. Potem znowu spojrzałam na zegar, była już dwudziesta druga pięćdziesiąt jeden. No i zorientowałam się, że przysnęłam. I stwierdziłam, że skoro zasypiam na siedząco, to nic mądrego już dzisiaj nie wymyślę, więc zaczęłam się zbierać do domu. E, wtedy, kiedy wychodziłam, zauważyłam, że w biurze Wojtka pali się światło, drzwi są uchylone. Zajrzałam do tego biura i zobaczyłam, że Wojtek leży na ziemi, a po jego twarzy spływa krew.
I co pani wówczas zrobiła?
Pomogłam mu się podnieść i wezwałam karetkę.
A czy pokrzywdzony powiedział pani, co się stało?
Tak, powiedział, że ktoś go walnął w głowę i stracił przytomność.
Proszę oskarżonej, nie ktoś, tylko pani. Pan pokrzywdzony w prokuraturze jednoznacznie wskazał na panią. Mało tego, statuetka, którą został uderzony, nosiła na sobie ślady krwi i włosów pana pokrzywdzonego i odciski palców pani. Tylko pani odciski palców, żadnych innych. Pytanie, proszę oskarżonej, jak pani statuetka znalazła się w pokoju pokrzywdzonego?
Przychodzi mi do głowy tylko jeden konkretny pomysł, że ktoś, prawdziwy sprawca, celowo posłużył się właśnie moją statuetką, żeby zrzucić całe podejrzenie na mnie.
A może mogłaby pani sądowi wskazać, kto chciałby to zrobić?
Nie wiem, nikt konkretny nie przychodzi mi do głowy, ale to nie znaczy, że takiej osoby nie ma.
Problem w tym, proszę oskarżonej, że ta osoba musiałaby być z państwem w biurze. Tymczasem pani i pan pokrzywdzony byliście wówczas w biurze sami. W trakcie śledztwa został przesłuchany w charakterze świadka Czesław Wirenko, ochroniarz. I był przekonany, że pomiędzy godziną dwudziestą jedenaście, kiedy wyszedł z biura ostatni pracownik, a godziną dwudziestą trzecią dziewięć, kiedy przyjechało pogotowie, nikt z biura nie wyszedł, ani nikt do biura nie wszedł. Czesław Wirenko zmarł trzy tygodnie temu Wysoki Sądzie, dlatego tylko nie może potwierdzić tych zeznań przed sądem.